Bilcza i szóstka awansowała, jak ci się grało?
No mi bardzo dobrze, no. Trójki mi nawet się działa, a tak poza tym to dobrze, fajna gra była.
A jak turniej ci się podoba?
No, dobrze jest, tylko że parkiet jest za śliski, no ślizga się bardzo. Nie wiem czemu.
I będziecie walczyć w finale z szóstką, myślisz, że macie szansę wygrać?
No, przegraliśmy tylko 3 punktami, więc w razie czego możemy jeszcze wygrać.
12.
Cofnij się troszkę.